Chcę przede wszystkim podziękować wszystkim tym, którzy dziś finalizują z nami realizację tego przepięknego pomysłu posadzenia wiśni, ale też nie tylko sadzenia wiśni, a przypomnienia sobie, jak niedaleko z Zabrza do Japonii. Ci, którzy współpracują z miastami w Japonii, wiedzą, że to jest wykonalne mimo 1000 kilometrów. Szanowni Państwo, rzeczywiście o tych dniach zadecydowała przyjaźń. Nie wiem, czy wszyscy wiecie, nasza Zabrzanka, pani Jadwiga Rodowicz, która tu się urodziła, tu się wychowała, tu chodziła do drugiego ogólniaka, wiele lat pracowała w Japonii, sławiąc dobre imię Polski, dobre imię Zabrza. Pani Jadwiga Rodowicz była ambasadorem Polski w Japonii. Dołączyliśmy do grupy przyjaciół kwitnącej wiśni, ale myślę, że to nie o to drzewko chodzi. To nawet nie chodzi o te piękne kwiaty. To chodzi o tą przyjaźń, która zbliża ludzi. Tak więc, szanowni Państwo, do tej współpracy polsko-japońskiej, która od ponad 50 lat już pięknie się rozwija, dokładamy naszą zabrzańską historię.
Dzień dobry.
Jesteśmy Stowarzyszeniem Kwitnącej Wiśni i zajmujemy się w Japonii rozpowszechnianiem japońskiej wiśni, czyli sakury. Poprzednim razem, 5 lat temu, posadziliśmy drzewka we Wrocławiu. Tym razem udało nam się przyjechać, by posadzić drzewka tutaj w Zabrzu, w Łodzi oraz w Warszawie. Jednym z naszych celów jest właśnie przekazanie to, jak ważna jest natura. Przede wszystkim chciałbym to przekazać obecnym tutaj podczas sadzenia drzewek uczniom, by dbali o naturalne środowisko. Dziś przed południem sadziliśmy drzewka, podczas którego to wydarzenia przyszło wiele młodych osób, szczególnie uczniów, z czego się bardzo cieszymy. Chciałbym bardzo podziękować za zaproszenie nas tutaj oraz tak ciepłe przyjęcie, szczególnie panią prezydent. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.